Nie będę ukrywał, że do tej serii zbierałem się dość długo z uwagi na to, że się trochę bałem. Małe problemy z tym ustrojstwem, które... No cześć malutki. Które oczywiście musiało nie współpracować ze mną na streamach. Teraz jest już chyba trochę lepiej, nie wiem, nie testowałem go dość dawno. To będzie totalny spontan. Będzie jednocześnie stream i nagrywanie. Wszystko oczywiście na moim Twitchu, macie tutaj linka, wbijacie na niego, jeżeli chcecie jeżeli nie chcecie przegapić takich pięknych streamów. A teraz zaczynamy. No, mikrofon, masz za krótki kabelek. Dobra, ty też wypierasz. Znaleziono obiekty w wyznaczonym obszarze. Co ty O, cześć! Siema. Czekajcie, przygłaszam to. Nie mam słuchawek, mam tylko Oculusa dzisiaj, ale... O kurna, o cześć! Hej! Hello. O kurwa, nie rób tak, ja pierdolę! To jest to, tylko. Ja pierdzielę, spokojnie. Generał, oczywiście, panie generale. Co mogę A, napisy, chcę napisy. Generalnie to jestem fanem napisów. Dobra, nowa gra. No. Tykam cię i nie mogę, nie działa. <laughs> Nie wiem, czy kumacie, o co mi chodzi. Trochę poza granicą jest u mnie ten. Nie mogę skalibrować Oculusa sobie. Nowa gra. No, teraz jestem. Cox. O nie, myszkę widzicie.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
Siema.
Fazbear Entertainment is excited to join the digital age, and what better way to do that than with an edge-of-your-seat virtual reality experience.
No oczywiście, że tak. Wirtualna rzeczywistość to najlepszy sposób. O, ale fajnie. Ale za...
We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual events, the majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic.
<laughs>
Lawsuits pending. But we aren't above laughing at ourselves. Ha ha ha. That's why we have recreated many of these completely fictitious scenarios, lies that you've been fed over the last several years, into a hilarious VR game, in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you, as well as your kids.
Haha, no.
Don't forget the merch, perfect for birthdays. So sit back and enjoy a few scares.
Yeah. O. Nie mogę wam pokazać łapki w górę, bo to nie wykrywa kciuk.
We do, however, ask that you agree to a simple waiver before you play. It's mostly just legal mumbo jumbo and isn't at all based on user experiences thus far or injuries associated with testing.
<laughs> Legal mambo jumbo. <laughs> Dobra, tam mogę przewinąć.
Just touch the button to agree, and then we can jump right into some harmless fun that can't harm you at all in any harmful way.
Ło! Mogę być wyższy, mogę się schylić jakby.
Thank you for Playing the Freddy Fazbear Virtual Experience.
Okej. Ja wolę być taki, wiecie?
You acknowledge that Fazbear Entertainment is not responsible for accidental digital consciousness transference, real-world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats.
Nieumyślny cyfrowy transfer świadomości. No. Nie ponoszą odpowiedzialności za transfer świadomości. O, siema.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available. By completing these scenarios, more will become available.
O! Koks!
You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well.
To też jest do jedzenia?
So stay a while and have a good time.
Freddy
And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
Fudgebear? Fudgebar.
Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu.
Ta, no wiem, ale tu jest trochę straszno. Nie, dobra, nie będę tego przyciszał. Ja powiedziałem, że się tego nie boję. Powiedziałem, że ta gra jest git, że ona nie jest straszna. Noc pierwsza, FNAF 1. Dobra, ja nie grałem we FNAFa 1. Okej. To jego się bardziej boję. Wracaj. Okej. Chodźmy do tego FNAFa 1. W sumie. Czemu nie? Na początek. Na dobry początek. Nie patrzyłem na tutorial. Fajnie. Koks. Spoko. Ojeju. O Jezu, przyciszam to. Pieprzcie się, nie chcę. Halo, nie pierdol. Mogę cię wyłączyć? Mogę. No, o, dobra. To jest pierwsza noc, nie? Tu się chyba nic nie dzieje. Światło? O kurwa mać. Gdzie tu się patrzyło? Mordy, bo wy się znacie. I kurde, nie mam czatu. A tu nie powinno kogoś być. O Jezu, tu chyba powinien ktoś być. Ej, albo może tu właśnie nie powinno, to jest backstage. Dobra, tu mamy dwóch kolegów. A gdzie Fredzio? Ej, ja myślę, że tu powinien być Fredzio. Ja nie grałem w jedynkę. Ej, to nie ma sensu, jak nie grałem w jedynkę. Ej, ja się wyłączyć bym chciał stąd. Ja jestem wysoki. Ja wolę chyba być niski jednak. O dobra, coś się... O Jezu, nie ma już jednego, jeden sobie koleżka poszedł, idzie tutaj, dobra. Idzie lewo, nie? On pójdzie sobie chyba lewą tutaj. Jeżeli się nie mylę, to on poszedł sobie zawsze lewą, czy prawą? I don't remember. Nie chcemy nikogo prefire'ować, nie? Ale ja już grałem w to, tylko na VR-czacie to jest inny experience. Wiecie, jak to jest? Nie wiecie? Bo nie graliście. No właśnie. Oj, o Jezu, co jest? O Jezu! On idzie. Mordki, he's so close, man. West Hall. Oki. A to nie jest tak, że kamery zużywają nam prąd? O kurwa, któryś się ruszył. Ja tylko mam lewo-prawo patrzeć, ja nie muszę tam patrzeć nigdzie indziej, teoretycznie. Nie? Czy tak? O, jest blisko. Ja zamykam. Nie wiem, co ja mam robić. Nie czytam czatu, żeby nie było. O kurde.
Oj, jest tu. Dobra. Ponawalaj sobie w drzwi. Tak. Lewo jest chyba git. Chyba git. Tak, po... A czy nie jest git? Tutaj nie jest git. Prawo jest w sensie git, rozumiecie? Stary. Łatwiutko. Idziesz sobie? Czy coś? Oj nie, no nie, no co sobie żartujesz? No nie idzie się. Nie idziesz sobie jednak, stary. Tu jest jeszcze tylko, tu jest tylko Freddy. Czyli tu była Chica? Nie, co? Stary, no to jest jedna z tych takich niemiłych gier. Ja chyba mogę to otworzyć, nie? Jest trzecia i nie wytrzymam z prądem. Dobra, jest git. Tu jest ciemno. A jak zapalę, to tu jest... O, tu jest jasno, jak to zapalę. Okej, ma to sens. Ale... No. A on tu idzie znowu. Okej. No ale... Nie mogę tego zgasić, to jest wkurzające. O kurwa, mać! Nie, stary, druhu dobry, koleżko. Wywalaj mi z tym światłem. Nie tracimy tyle energii. Dobrze jest, tu jest safe. Tu chyba nie. Chyba ja wolę zamknąć. Po lewej jest już safe, czy tak? O kurwa, siema! No faktycznie widać się trochę. Dabiri dam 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 biri bam bam bam. No ja to muszę otworzyć, bo ja baterii nie mam. Chica marnuje baterię. Ona wpierdala tą baterię. No idzie coś do mnie z lewej mnie wpierdolić. O kurwa, on tam jest, stary. A Chica już nie wpierdala baterii? Chyba nie. Ja jej ufam, że nie wpierdala mi tej baterii. No ale tu jest epilepsja fotogenna, przepraszam. No on jest z tej lewej, no oczywiście. 1%. Po mnie, elo. Capitulation, elo. Ratuje mnie tylko szósta. Stary, ratuje mnie szósta. Jest blisko szósta. Ratuje mnie szósta. Ratuje mnie szósta, mate. A spierdalaj. Ratuje mnie szósta, słyszałeś? Ratuje mnie szósta. Ratuje mnie. Szósta mnie uratowała mnie szósta! Proszę was, klipować! Jestem zajebisty, jestem koks. Uratowała mnie szósta, mordo. Jestem głośno, zaraz mi tu wbiją. Mam przesrane, nieważne. Stary, wygrańsko. Tako. I to fartem, nie? O, batonik. Daj, nie, daj, chcę go. Podaj mi meat bite. Bo jednak wolę być wyższy, faktycznie. Prościutto. Pierwsza noc, ja wiem.
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
Do świątecznego dodatku?
Press the special button in the candy pail to enter The Halloween Hub. Keep in mind that this DLC.
Halloween? Co? Ja mam DLC-ka do tej gry? O, Curse of the Red Bear, chlebomiś? O. Chlebomiś. Okej. Nawet fajnie. O, ale fajnie. Curse of Chlebomiś. Cox. Om, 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 nom, nom. Sweet! To ja chcę wrócić w takim razie. Czy to jest fajne, ale ja chcę to zagrać po skończeniu głównej gry, ok? Nie przeszkadza nikomu? Mam nadzieję, że nikomu to nie przeszkadza. Dobra, mogę zagrać coś innego, mogę grać inne gry, fajnie. W takim razie ja chcę na serwis części zamiennych, wiecie? Bo to jest dobre na początek. <gasps> Szósta. Drill, wiesz, że szósta pisze się przez U zamknięte? Mam nadzieję, że wiesz, że ty nie, że tylko trolujesz. Bonia, czy... U, jak blisko!
Welcome back to Parts and Service.
Ojoj.
Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
Mogę zagrać na jego gitarce?
First, we must access his harmonization module located inside his secondary throat pipe.
<laughs>
To access the throat pipe, both eyes must...
Oczko. A! O kurwa, nie było jego dźwięku. Ej, to jest źle. Dlaczego nie było jego dźwięku? Czekaj.
Welcome back to... Great job. Deposit the left eye in the cleaning receptacle.
O!
Well done. Now, first, deposit the right eye. Good job.
A ja to speedrunuję, nie wiem, co ja robię.
To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of... Well done.
Ja to robię speedrunuję, ja tego nigdy nie grałem.
You now have access to Bonnie's harmonization module.
Co jest?
Press the blinking button inside Bonnie's secondary throat. Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check. Press the colored button that corresponds to the incorrect note. Press the blinking button again to verify your work.
Dwójka jest zepsuta. Chyba to. O kurwa, dlaczego? Why? Co się stało? Teraz czerwony i zielony. No kurwa, no co jest? Czyli teraz żółty. No ale co ty kurwa chcesz?
Welcome back to Parts and Service. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated.
A.
First, we must access his harmonization module located inside.
Okej, to ma sens. Czyli wysoki jest nisko, czyli wysoki jest tu, niski jest po lewej. Okej.
Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay the audio check. Press the colored button that corresponds to the incorrect note.
Ja chcę jeszcze raz odsłuchać. Zielony. Zielony, na 100% jest to zielony.
Press the blinking button again to verify your work.
Wiecie co, bo to mi... Ściskam kontroler i coś jest nie tak z tym padem, bo on mi tak palców nie chce ściskać fajnie. Ja bym to wolał kciukiem naciskać. Dobrze jest, naprawiłem ci gitarkę.
Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
Okej, czyli to było do lewej.
Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up.
A, ma to sens.
Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day.
Okej, w tej kolejności, w jakiej zostały wyjęte. Tępy idiota, no tak. Tak jak zostały wyjęte, tak mam je włożyć. To robi sens. Czytać te wskazówki. I teraz mam zamknąć jego faceplate, tak?
Well done. That concludes your parts and services task.
No i git. Jezu, to było tak proste.
See you next time.
Koks. Dobrze. Jakie to było easy, stary. To mi kiedyś wywali. Ja to wiem, bo ja to oglądałem. Tylko nie wiem kiedy.
Are you having fun yet? That's great to hear.
<laughs> Are you having fun yet? <laughs> Are you having fun yet? No tak, znamy, my to znamy ten tekścik. Ja się dobrze bawię, szczerze. A czy wy się dobrze bawicie? Mam nadzieję, że tak. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zobaczymy się w następnym odcinku, w którym przejdę noc drugą. Pewnie zobaczę też noc pierwszą we FNAFie dwójce. I może też trójce. Oj, może Plushtrapa. Ale na pewno zrobię Chikę. I Mangle wentylacji. I Fun Time. Ojej, to ja to chcę przejść, chociaż nie chcę tego przejść, ale chciałbym to w sumie teraz, tak myślę, że przejść. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Cześć.